Witajcie na kolejnym filmie. Dostałem taki oto routerek M R tysiąc osiemset X. To jest routerek pracujący w standardzie Wi-Fi sześć. Oczywiście w standardach starszych też pracuje. Tutaj mamy całkiem niezłe podzespoły, dosyć duże anteny. I jeszcze co mnie zaskoczyło, wydaje się, że ten sprzęt jest kompatybilny z OpenWRT, że można tutaj alternatywny sofcik wgrać. To jest sprzęt, który obsługuje Wi-Fi sześć. Do tej pory spotkałem się tylko z naprawdę jednym albo dwoma modelami, które były na Wi-Fi sześć i można było grać tam OpenWRT, to był TP-LINK. A teraz widzę, że również i Mercusys tutaj coś wypuścił. Co prawda procesor jest tutaj zintegrowany z pamięcią RAM w tym routerku, ale na stronce, na pewnej stronce znalazłem informację, że można tutaj OpenWRT wgrać. No zobaczymy. To znaczy ja nie będę tego jeszcze wgrywać, musiałbym pozwolenie dostać od producenta, ale informację o tym, że można wgrać, dodam do opisu tego filmiku. Skąd te informacje wziąłem, to sobie możecie już po prostu sami sprawdzić, bo sytuacja wydaje się być dosyć ciekawa. A my tymczasem sobie go odpalimy, zobaczymy, jak on chodzi, zobaczymy, jak wygląda. Także rozpakujmy to cacko. Zobaczmy, jak to wygląda w środku. Coś takiego. Standardowo papierologia. Zestaw nie jest jakiś mega bogaty. Mamy tak papierologię, sporo folii, nasz routerek, zasilacz, zaraz zobaczymy jaki, i kabelek U T P do tego. Kabelek U T P w zestawie. Zobaczmy sobie zasilacz. Czy to cacko jest chociaż trochę energooszczędne, bo to będzie widać już po zasilaczu. Zasilacz ma, już Wam mówię, dokładnie dwanaście woltów jeden amper, czyli dwanaście watów pobiera. Jak na sprzęt Wi-Fi sześć, który obsługuje Wi-Fi sześć, to jest całkiem oszczędne. Nie bierze zbyt dużo prądu, jest tylko dwanaście watów, więc w porównaniu z, ze sprzętami z wyższej półki to jest naprawdę mało, bo niektóre potrafią mi po czterdzieści parę wat brać, a tu mamy tylko dwanaście. Czy tu są jakieś informacje jeszcze ciekawe z tyłu? No tylko jest S S I D dwóch sieci. Mamy tutaj też właśnie pobór prądu jaki jest.
I z tyłu wyjścia, zobaczmy sobie, widzę, że wszystkie są gigabitowe. Mamy trzy porty LAN, jeden port WANowy, reset W P S i zasilanie. I w sumie to wszystko. U S B tutaj nie ma, to jest sprzęt budżetowy mimo wszystko. No zresztą cena mówi sama za siebie, że po prostu no tutaj nie może być U S B K. W tej cenie by się chyba nie dało takiego sprzętu zbytnio zrobić. Dioda, tak, tutaj jest dioda. Myślałem, że nie ma żadnej diody, ale jest tutaj jedna dioda. Pewnie wielokolorowa. No na ścianie go nie powiesimy, bo nie mamy tutaj uchwytów żadnych, nie ma nic, także on tylko może sobie stać, ale za to jest na śrubki, widzę. Można go łatwo rozkręcić, co uważam za zaletę. No całkiem ładnie wygląda. Nie jest tak, taki spłaszczony jak inne routery z tej półki cenowej, które widywałem. Jest taki dosyć gruby, więc ciepło nie powinno w nim się jakoś tam specjalnie zbierać. Zobaczymy, jak on śmiga, zobaczymy, jakie prędkości osiągniemy. Mnie najbardziej cieszy to, że można tutaj zainstalować alternatywny soft, przynajmniej tak podają źródła, co macie w opisie. Dobra, także sprawdzimy sobie speeda menu, zobaczymy, jak to wygląda. Zapraszam. Jesteśmy zalogowani w Mercusysie M R tysiąc osiemset X i powiem Wam, że tutaj mamy zużycie procesora, zużycie pamięci. No niestety nie dowiemy się, jaki to jest procesor, ale znalazłem troszkę informacji o tym sprzęcie. Wydaje mi się, że jest to Mediatek. Pamięć to jest najprawdopodobniej sto dwadzieścia osiem megabajtów pamięci D D R trzy i najprawdopodobniej procesor jest zintegrowany z układem pamięci, czyli wszystko mamy w jednym chipie, ale pocieszające jest to, że jest to Mediatek, bo jest bardzo duża szansa właśnie na OpenWRT, co zresztą znalazłem tutaj sporo informacji i może to być nawet prawda, no kto wie, no widzę, że ktoś tam kombinuje z tym sprzętem oraz modelem M R siedemdziesiąt X. Czyżby się powtórzyć miała historia ze słynnym Totolinkiem, który pracował w Wi-Fi sześć i można było na nim zainstalować OpenWRT? No zobaczymy, to jest taka dodatkowa informacja. Robiłem takie małe testy prędkości i w zasadzie na tym routerku udało mi się osiągnąć osiemset megabitów, no co prawda przy samym routerze, ale po Wi-Fi osiemset megabitów na sekundę to jest, no jak za sprzęt budżetowy, całkiem spora prędkość. Jeśli chodzi o ping, no to zazwyczaj było on około dwóch milisekund. Na pięciu gigahercach nie zauważyłem jakichś zakłóceń, no na dwa cztery w blokach jest masa zakłóceń i niestety ten ping się czasami wahał od dwóch do czterdziestu milisekund. Dlatego jeśli chodzi o dwa cztery gigaherca, znacznie lepiej jest je przeznaczać na jakieś urządzenia Internet of Things, czyli jakieś, no, jakieś sensory, na przykład otwarcia okien, czy tego typu rzeczy, na przykład T P-Link Tapo coś takiego robi, ale to jest taka też tylko do, dodatkowa informacja. Czym dalej od routera, tym prędkości już troszkę bardziej spadały, aczkolwiek nawet dziesięć metrów i przez ściany utrzymywały się na poziomie około czterystu megabitów na sekundę, trzystu dziewięćdziesięciu. Nie wiem, być może to przez to, że to jest w moim przypadku ściana działowa, ale gdy tylko wyszedłem za ścianę nośną, która jest naprawdę gruba, prędkości spadły do, no, do stu osiemdziesięciu megabitów na sekundę. Później router się przełączył na dwa przecinek cztery gigaherca, więc te prędkości już były poniżej stu megabitów, naprawdę niskie, bo musiałem działać w trybie N. Nie mam karty na dwa przecinek cztery gigaherca, która by działała w trybie A X, ale na pięciu gigahercach ten routerek zasuwa. Myślę, że jest porównywalny z routerami, które kosztują ponad czterysta złotych. No i takie zalety. Prędkości zadziwiająco wysokie. Myślę, że jest to wina tego Mediateka, który mamy w routerku oraz aż czterech anten. Nawet dwadzieścia metrów za ścianą, tak jak mówiłem, dawało to radę. Dopiero jak się przełączył na dwa przecinek cztery gigaherca, bo miałem Smart Connecta włączonego na te testy. Oczywiście testy przeprowadzałem programem iPerf trzy, żeby mniej więcej widzieć, jak chodzę z laptopem, na przykład pójdę za ścianę czy za coś i żeby widzieć, jak te prędkości zaczną spadać. Co do prądu, on chyba nie bierze dużo prądu. Zasilacz jest tylko dwunastowatowy i nawet mamy coś takiego, tak jak przeczytałem w manifestie, że ten routerek obsługuje Target Wake, więc dla urządzeń Internet of Things może być tak, że ten pobór energii będzie mniejszy. Dość spore anteny właśnie sprawiają, że ten zasięg jest dość optymalny. No i mam taką kamerę T P-Linka Tapo na dwa przecinek cztery gigaherca. No nie gubi zasięgu, za ściany ją wynosiłem nawet na dwór i o dziwo chodziła. Sam jestem zaskoczony. To chyba jest wina tych dużych anten. Aczkolwiek działa ona wtedy z opóźnieniami, bo jak na przykład kliknę na aplikacji, żeby kamera się obróciła, to no przez ten ping gorszy, no z pewnym opóźnieniem kamera się obraca. Ale ważne, że działa. Tak jak już wcześniej wspominałem, jest pewna szansa na tym routerku na OpenWrt, podobnie jak w modelu M R siedemdziesiąt X. Są pewne doniesienia, że może być to Mediatek, troszkę jest na forach, co prawda S O C zintegrowany jest z pamięcią RAM, ale szansa zawsze jest. Widzę, że na forach, że ktoś próbuje wgrać do niego OpenWrt. Są pewne sukcesy, później ten router tam działa, wystarczy poczytać. Ale no ja tego na razie nie mogę pokazać, musiałem zgodę producenta mieć na wgranie OpenWrt, bo ten sprzęt idzie po prostu do zwrotu, to jest tylko sprzęt wypożyczony. Dwie anteny na dwa przecinek cztery gigaherca w trybie multi-MIMO oraz pięć gigaherców w trybie multi-MIMO. Moim zdaniem to jest teraz stand-, standard już, ale w sklepach zdarza się sporo sprzętu pracującego jeszcze w standardzie N.
No przynajmniej mm, w moim miasteczku tak jest. Tutaj na tym routerku mamy na dwa przecinek cztery gigaherca nawet tryb A X, co po prostu no, zaskoczyło mnie, aczkolwiek no nie mam takiej karty sieciowej, żeby sprawdzić właśnie tryb A X na dwa przecinek cztery, a chciałbym, bo jestem ciekawy, jaka by była różnica między N-ką a trybem A X. No przynajmniej na pięciu gigahercach to sprawdza-, sprawdziliśmy, ale na, niestety na dwa przecinek cztery no nie mam za bardzo czym. Zresztą tryb A X, y, nawet na pięciu gigahercach on oczywiście przekroczy jeden gigabit, ale trzeba pamiętać, że ten router ma interfejs gigabitowy, więc maksymalnie, y, w transmisji osiągniemy jeden gigabit. Nie da się po prostu więcej. Chyba żebyśmy wgrali jakoś OpenWrt i przełączyli ten router jako, y, repeater i wtedy on by po prostu tylko radiowo przekazywał transmisję. Wtedy powinno być więcej. Co do wad tego routerka, mm, przydałby się jeszcze jeden port lanowy. Moim zdaniem jest ich troszkę za mało, no ale jest to jednak sprzęt budżetowy. Brak U S B, nie wiem czy nie przesadzam, to jest sprzęt budżetowy. Mm, brak stu sześćdziesięciu megaherców, no tutaj na pewno przesadzam. Zresztą kto działa na takim szerokim paśmie? No chyba że gdzieś na wiosce, tam nie ma zakłóceń, to można się bawić. Moim zdaniem bardzo dobry sprzęt. Dogania on nawet routery kosztujące ponad czterysta złotych, przynajmniej jeśli chodzi o zasięg i prędkości, bo osiemset megabitów po Wi-Fi, mm, to znaczy, że coś tutaj się dzieje, że producent, y, no nie oszczędzał na podzespołach. Moim zdaniem warto. Także mogę go polecić. Trzymajcie się, cześć.